Zaledwie kilka minut spacerem od Muzeum Vasa na wyspie Djurgården znajduje się kolejne miejsce warte uwagi. Vikingaliv, czyli Muzeum Wikingów. Jest klimat. Muzeum powstało w dwa tysiące siedemnastym roku i od razu postawiło na połączenie archeologii z przygodą. Wystawa dobrze zaprojektowana, pełna rekonstrukcji artefaktów, miecze, ozdoby, łodzie, a nawet repliki chat. Do tego tablice tłumaczące, że wikingowie to nie tylko grabieżcy, ale także rolnicy, handlarze i ludzie z rodzinami i rachunkami do opłacenia. Jest też wątek o kontaktach z innymi kulturami, bo wiadomo, wikingowie nie tylko do Anglii się wyprawiali, ale również robili interesy z Bizancjum, a jak trzeba było, to i do Bagdadu się zapuścili. Część przedmiotów można przymierzyć, dotknąć, po sali chodzi wielki wiking, z którym można sobie pyknąć fotkę. Dodatkowo była możliwość zrobienia tatuażu, co nie odbyło się bez pokazania, kto jaką historyczną dziarę ma. Dość ciekawe było zaprezentowanie strojów z serialu Wikingowie i ogólne spojrzenie popkultury na temat wikingów, oczywiście wszystko okraszone odpowiednim komentarzem co do zgodności z historią. Główna atrakcja? jedenastominutowa przejażdżka wagonikiem przez życie fikcyjnego wikinga. Przeżyjesz z nim plądrowanie, handel, rodzinne dramaty i trochę ogólnośredniowiecznego chaosu. Wszystko podane z narracją i efektami świetlnymi. Motyw ze świszczącymi nad głową strzałami był chyba najbardziej ekscytujący. Podsumowując, jeżeli wybieracie się chociaż na jeden dzień do Sztokholmu i macie w planach zobaczyć Galeon Vasa, to koniecznie odwiedźcie Muzeum Wikingów.